Przygotowano i tylko gości oczekiwano. Pójdźcie pożywać razem po stół, chleba i wina z mojego stółu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano. Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Dziękuję za to, żeś się zostawił. Dziękuję za to, żeś się zostawił. W tym sakramencie, abyś nas zbawił. W tym sakramencie, abyś nas zbawił. Za Twoje łaski tu wyświadczone odbieraj od nas serca skruszone.
Jezu Królu Polski, Synu Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w niebo wziętej, uwielbiamy Cię.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który zgłosiłeś słuszne pretensje do tronu Polski.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który objawiłeś służebnicy Bożej Rozalii Celakównie, że pragniesz zostać ogłoszony królem i wywyższony poprzez intronizację.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który zapragnąłeś, aby Polska pierwsza dokonała Twojej intronizacji.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który poprzez świętą Faustynę i dzieło miłosierdzia Bożego przygotowałeś nasz naród do narodowej intronizacji.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, pod berłem którego Polska stanie się przewodniczką narodów.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, pod którego berłem Polska stanie się przedmurzem chrześcijaństwa.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, z którego łaski Polska stanie się królestwem Jezusa i Maryi.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który poprzez intronizację oczyścisz i uzdrowisz Polskę.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który wybrałeś Polskę spośród wszystkich narodów na ukazanie światła światu.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo swoje. Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim. Jezu Królu Polski, który zapowiedziałeś, że dzieło intronizacji będzie okupione wielkim cierpieniem. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu Królu Polski, którego zwycięstwo jest pewne. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu Królu Polski, który wystarczająco długo byłeś sługą.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który nie chcesz być królem cichym, ale hucznie wychwalanym i czczonym.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który pragniesz być królem naszych serc, domów, miast, wsi, szkół, szpitali, urzędów i sklepów.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który pragniesz, aby Polska dokonała intronizacji całej Twojej osoby.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który czekasz na swoim wygnaniu, aby powrócić i wziąć w posiadanie nasz naród.
Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć.
Jezu Królu Polski, który dozwoliłeś nam świętować uroczyście ostatnią sobotę października jako uroczystość
Jezusa Chrystusa i pragniemy Ci służyć.
Do pełnienia skutku zupełnego za procesję. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Jezu Królu Polski, my wybrani Twoi.
Jezu Królu Polski, my wybrani Twoi.
Kochamy Cię bardzo, boś Ty Bogiem naszym.
Kochamy Cię bardzo, boś Ty Bogiem naszym.
Procesja stop, przyklękamy.
Króluj nam, o przez wieczny czas, Królu Jezu nasz.
Jezu nasz Królu Polski, już od wielu dni oglądasz nasze granice Rzeczpospolitej, jesteś naszą ogromną nadzieją, bronisz nas, Panie, przed zastępami demonów, które zgromadziły najliczniejsze armie od wieków nad ziemią polską. Panie, przyjdź. Niech wszystkie byty na tej ziemi będą Ci posłuszne. Weź w dziedzictwo to królestwo dane Ci przez naszych praojców. My pragniemy uznać Twoje panowanie nad nami i przyjąć 10 przykazań Bożych jako narodowe prawo tej ziemi, tego ludu. Błogosławię przód procesji i tył. Proszę, Panie, abyś pobłogosławił wszystkich Polaków mieszkających na tej ziemi i za granicami tego pięknego kraju. Tonus.
Melchizedek król Salemu ofiarował Panu swemu chleb i wino na znak owej tajemnicy Chrystusowej. W mannie co lud w puszczy bierze i w Izaaka w ofierze, w chlebie Eliasza podpłomnym, którym staje się niezłomnym. I w baranku tym paschalnym jest niebieski chleb widzialny. I uczyń, Jezu, dobrym z nieba nas godnymi tego chleba. Jezu Królu, Tyś nam prawem, Tyś wodzem nam łaskawym. Pokrzep słabe duszy siły, aby Cię w tym chlebie czciły. Jezu Ojcze miłosierny, chociaż człowiek Ci niewierny, przebacz jednak nasze grzechy, a litośnie zlej pociechy, byśmy łaską Twą zdarzeni, w cnocie byli umocnieni, a z ojcowskiego dziedzictwa dostąpili uczestnictwa.
Procesja rusza.
Człowieka
Procesja rusza.
Poczy dobrą ziemi, w głębi serca i ręk dobra. Głosy łagodnymi, wielbić Pieśń słowo, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo temu istne. Z duchem szczęścia wielbitamy, Królem chwały Chrystusa. Pośród wielka, Chrysta zbawił swoim godne.
Święty, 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 święty. Święty, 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 święty. Święty, święty, święty. Święty, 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 święty.
Po prawicy siedzi Pana, ale Ojca Synie jedyny.